Twoje palce jak dobre delfiny we włosach gładko płyną i nikną, a wybrzeże zbliża się, oddala. Mogłyby palce podpłynąć z falą. Tu we wzór od lat się układa sypki piach na granicy światów. Prędzej dotknij, niż coś powiedz. Nie ma ciepła w naszej mowie. Tu na przekór od lat się układa trwały wzór na granicy chaosu. Możesz miejsce sobie mościć z czystej babskiej ciekawości. Pojmiemy, że z miękkich dialogów pozostaje garść ostrych skorup. Wtedy popatrz tam w sam zamęt linii prostszej niż ornament.